Ale nudy, oglądam sobie teraz bajkę. Co tu robić? Pobawię się chyba z Tofikiem. O, leży sobie. Co nie idzie? Tato, pies szczeka! Co tu jest? Tofik! Paczka! Tofik, chodź tu. Tofik, chodź tu. Dla Wiki. Co to jest? Chodź, Tofik. Patrzcie, jakaś paczka. Mamo, tato, paczła, paczka jakaś przyszła dla mnie. Idę pokazać.
I skąd ty masz taką paczkę?
Dostałam jakiś kurier, było coś takiego. O!
Jaka olbrzymia.
Strasznie ciężka.
Ciekawe od kogo. Chodź mi pokaż.
O.
Jaka paka, skąd ty to wzięłaś?
O. No, było tam przed drzwiami.
Ty jak, otworzyłaś, otworzyłaś drzwi sama?
Tak.
Beze mnie? Nie wolno otwierać drzwi.
Byłeś na górze.
Tofik był z tobą?
Był, biegał.
Pokaż mi, co w tej paczce tam masz w ogóle. A jestem, sam jestem ciekaw. Wika, Wika, jak myślisz, co tam jest?
Nie mam pojęcia.
No chodź zobaczymy, czym ty to otwierasz?
Nożyczkiem.
O, co tu jest?
O, jeszcze tutaj.
Ciekawe, kto zostawił tą paczkę. Musimy się dowiedzieć. Jak myślisz?
Okay. Nie mam w ogóle pojęcia, kto to zostawił, co tam jest w środku. Więc jakaś niespodzianka.
No pewnie tak. Tylko żeby to nie było coś...
Uuu.
Wow! Co tam jest?
Mamy, mamy tutaj reklamówkę. O, fajna reklamówka.
Pokaż.
Na urodziny. Się przyda dla jakiejś osoby. Wow, gazety! Mam tutaj lolsuprise gazety. Tak wyglądają gazety lolsuprise.
Wow, i ty to dostałeś to za darmo?
Tak, naklejki bardzo fajne.
A może ty za... może mama zamawiała, jak myślisz? Pokaż.
Nie, pewnie dostałam.
Co to jest? LOLsuprise, tak?
Naklejki tu mam. Super.
Ekstra, jakaś nowa kolekcja, tak?
Mm. Pierwszy raz w ogóle widzę takie gazety.
O, kolejny lolsuprise.
Jak myślisz, mam... Mama zamówiła, czy kto? Bo mamy tu nie ma, tak by?
No nie ma. Widzę róż, ale fajne.
Ekstra. I co tam w środku jest?
<laughs> Lubię. Lubię kolor różowy. Naklejki i kolorowanki.
Pokaż.
O. Tutaj takie tu rzeczy.
Ekstra.
Bardzo fajne.
A chciałeś sobie takie kupić, słyszałem. Widzisz?
No ja lubię białe.
Jak ktoś ci zrobił prezent?
<laughs> O, Masza i niedźwiedź.
O jest, masz nie twoja ulubiona bajka.
Zawsze jak miałam pięć albo cztery lata, to oglądałam.
Ekstra jest.
Fajny bryloczek.
No.
O, kolejna Masza i niedźwiedź. Tutaj mamy samą Maszę bryloczek.
Ale ekstra. No. Aha, czyli to jest y, komiks.
Mhm. Patrzcie, tutaj mamy różne nowości. Ja mam właśnie tą. O, tu.
Aha. Oj, Wiktorka mówi, a tato chce sobie kupić różne magazyny fajne, które mnie interesują, będę czytała. To masz. Co tam jeszcze jest? Pokaż nam.
Mamy Psi Patrol, trzy aż książeczki. Tu są pewnie z literkami, bo widzę już.
Kolorowe słowa.
Mhm. E, zobaczymy. O, labirynty, takie tam rzeczy.
Tu będziesz wypełniała?
Mhm, pewnie tak. Mamy tutaj, o, fioletową. To dla Amelki bardziej, bo ona uwielbia kolor fioletowy.
<laughs> Amelki nie, dla ciebie bardziej. Ale będziesz miała teraz dużo zajęcia.
No strasznie dużo rzeczy.
Zadowolona jesteś?
Mhm.
Co tam jeszcze jest?
U, świnka Peppa!
Jest, mamy świnkę Peppę i mamy maskotkę.
<laughs> Jaki fajny bryloczek.
Tak? Bryloczek.
Uwaga! LOL surprise!
W środku naklejki.
Wow.
Ale będziesz miała teraz.
Uuu.
Tu uwielbiasz LOL Surprise.
O panie, ile naklejek. U.
Mhm. Wszystkie znasz te postacie?
Prawie wszystkie. O, takie fajne rzeczy.
Ekstra. Jeszcze coś jest?
O, inna. Tu mamy zabawy z naklejkami.
Zabawy z naklejkami. Daj muzę na maksa. O, Wiktorka uwielbia LOL Surprise.
Ojej.
Ale będziesz miała teraz.
O, kolejne.
Kto zrobił taki prezent? Musimy się dowiedzieć.
Mhm. Fajnie.
Ekstra. Cały pokój będzie oklejony chyba teraz w, w naklejkach.
Mamy czterdzieści cztery koty. <laughs> Oglądam.
Zabawy z naklejkami. czterdzieści cztery cats. Ładne, fajne.
Koty.
A ty lubisz koty?
czterdzieści cztery koty.
Patrz, jak w dziesiątkę.
<laughs> Ja właśnie oglądam czasami e, tą e, bajkę czterdzieści cztery koty, o takie naklejki.
Ale ładne.
<laughs>
Widzisz? Ktoś ci zrobił piękny prezent. Ciekawie kto.
Dalej rzeczy są. Psi Patrol.
Wow.
O, książka z puzzlami. Psi Patrol.
O, jaka ładna.
A jaka gruba.
Pokażę ją jeszcze mi. Muszę zobaczyć. Ale ekstra.
Pięć układanek.
Mhm. Będziesz układała?
Mm. Będę miała wreszcie coś do roboty, bo tak to...
Teraz to będziesz miała.
O, kolejne. Puzzle.
Dalej Psi Patrol.
Same Psi Patrol.
Jeszcze nie koniec? Jeszcze tam coś masz?
Mhm. Świnka Peppa.
Wika. Świnka Pepka jest nawet, patrzcie się. Kolejne zabawy, zabawy z naklejkami. Wiki, ja się martwię, że obkleisz cały pokój.
Psi Patrol.
No, powie, misja. Czyste ręce. Tak jest, to jest teraz ważne, żeby mieć czyste ręce.
Trzeba myć ciągle, bo jest kwarantanna.
Tak jest.
U, i ostatnie serduszko dla was, widzowie.
Tak. Piękne, ale co, cieszy się Wiki? Co byś zrobiła?
Mhm. I układała puzzle.
Puzzle już układała? No dobra, fajnie. Ktoś zrobił Wiktorce mega prezent. To nie byłem ja. Uwierzcie mi. Ktoś zadzwonił, zostawił paczkę i patrzcie, co się dzieje. Wiktorka ma teraz zajęcie na cały wieczór, cały dzień. A nawet i na kilka dni.
Wow.
O, jakie ładne. Aha. Najpierw tak, a później układasz te puzzle.
Mhm.
Super.
O! <laughs> Cały puzzle.
Mhm. I co, Wiktorka, układasz puzzle, tak? Psi Patrol.
Tak.
Dużo jest takich puzli tutaj w tej książce?
Tak, dużo. Z pięć yy, układanek.
Jak nie więcej. Może zobaczymy, czekaj.
Nie, pięć.
Podglądniemy.
Pięć.
Pięć, masz, masz rację. To lubisz puzzle, to akurat. Patrz, Wiki, jak to wygląda. Wszystko rozłożyłaś.
Ja.
Wiki, ty chyba miesiąc będziesz miała zajęcie.
Mm, możliwe.
Ekstra prezent. Wika, no to miłej zabawy, kochana.
Otworzyłam sobie teraz Lolę, sobie oglądam gazetkę. I patrzcie, patrzcie w ogóle, jakie rzeczy dostałam.
Plakat.
Taką kokardkę. I ją się tak przypina o na włosy.
Ale ładna.
Taką opaskę na rękę. Trochę za dużo na mnie.
Mhm. W gazetce była?
Tak. E, taką naklejkę. Pewnie unikatowa, bo tak się odkleja ją od spodu.
No pokaż, jak ona wygląda. Ładna.
I jeszcze dostałam takie naklejki.
W tej gazetce było tylko, tak?
Kochani, patrzcie, co było w tych magazynach. Był taki plakat. Na dwie strony jest. O. E, tutaj dostałam taką naklejkę.
Dostałam taką opaskę, naklejki i kryształki, taką kokardę, którą można sobie przykleić na przykład na laleczkę LOL.
A już sobie przykleiłaś.
Mhm, i teraz <laughs> fajnie to wygląda. Jeszcze na drugą sobie przykleiłam.
I to było w tej gazetce, tak? Tutaj wszystko w tej.
Tak, tylko było w tej. E, jedna kokarda była w tej, a jeszcze w drugiej.
To znaczy w tej gazetce co było?
W tej gazetce to była ta kokarda i była ta reszta.
Tak. Aha, fajne.
A w tej gazetce to, to było więcej rzeczy. To jest ta sama gazetka, tylko są inne rzeczy. Tu mam taką naklejkę unikatową.
Wow.
Mam takie kryształki.
Podoba ci się?
Mhm. To są inne.
Piękne kryształki.
O takie naklejki.
Mhm.
Taką opaskę. I taką kokardkę też.
I już widzę, wykorzystałaś automatycznie ładne kokardki do lalek przykleiłaś, tak?
Mhm. I jeszcze pasuje do jej bluzy, bo tutaj też ma kokardki.
<laughs> Faktycznie, no, czyli opłaca się kupić taką sobie gazetkę, prawda?
No opłaca się.
A tu jeszcze masz mnóstwo wszystkiego.
Uuu!
Także, także trzy godziny nie twoje.
Będę jechać na to. Oja. Okej, kochani, to ja już kończę ten odcinek. Mam jeszcze sporo rzeczy do otwierania. Będę miałam dużo do roboty i do zabawy, więc żegnam się z wami. Pa, pa! Zostawcie łapkę w górę. Pa!